Bo ze standardu to ja mówię, najbardziej chcę Monę, no i ewentualnie Keqing. Jedno z dwóch. Tylko ich nie mam. Weź los ze świątyni najpierw? Ze świątyni? A, że ten, czy szczęściarz czy nie?
行くぞ。
Bierz tego bambusika, tłumacz mi. No co dostałem? A tu. Good Fortune, tak? Dobrze czytam? Zawsze czytałem tutaj. Rising Bamboo Shoot. No to kurde, lecimy do bambusa i tam summonujemy. Lecimy do bambusa i tam będziemy summonować. To musi być przy bambusie. Gdzie są bambusy? To musi być summonowańsko przy bambusie. To były bambusy. Same dobre role tutaj będą. O, przypominam, bo wszyscy to lubią. Na Limited mam 50-50. Na Limited jest 50-50. Gdzie są te bambusy? Tu są. Albo tu się ustawimy tu. O, tu jest ich więcej. Dobra. Tu bierzemy go, kurde. Jeszcze tylko muszę kupić tę rolę. A tak samonowańsko to się zwróci. No, akurat na samonowańsko, kurde. Jestem równo 50. A równo 50 w standardzie, więc... Tutaj nie ma żadnego 50-50, nie? To po prostu lecimy. Lecimy 50 plus. O kurde, Jinyan wjechała.
I 60 plus. O kurde. 61. 62. Oh yeah. To lubię. To lubię. To jest ta broń, której nigdy w życiu nie miałem, nigdy nie widziałem na oczy. Oh yeah, to jest ta postać. To jest ta postać. To jest ona. No to chyba nie summonuję po Yoimiye, bo chyba... I jeszcze Razor do tego. To jest ten pan, który mnie kierował na początku gry. I dalej go nie mam C1. Ale bierze szczęście tak, które dostałem dzisiaj. Kurde, to jest pogers. To było 60, nie wiem ile. Ale w sumie reset teraz jest, więc... Lecimy, kurde, dycha. Ojej, jeszcze Bedu. Dobrze, że mam ją C6. Będzie więcej primosów. 20. Spoko. I 21. No niestety nie ma Mony, ale Kaching wleciała, więc tylko Mony mi brakuje ze standardu. To był 21, tak? Więc tylko i wyłącznie Mony mi brakuje. Na limited jestem 14. Skąd tu masz tyle gemów? Z początku gry. <laughs> Z początku gry. Jak coś, to tak jak mówiłem, to jest 50-50 i jesteśmy 14 w PT. Lecimy, kurde, 24. Okej. Fragment Base jest spoko.
24, tak? No Sayu jakby jeszcze jedna wpadła, albo Diona, to by było spoko. 24 to jest 30, 34. Wjeżdżamy w 34. Teraz 50-50. Raczej 33%, że tak powiem. Tylko żeby nie była Xinyan. O je, mamy C1 Sayu, no i git. I jeszcze Sucrose. No panie. No i gites gutes. To było 34, tak? Jeżeli nie. Czyli teraz wjeżdżamy 44, tak? 44 teraz wjeżdżamy. Spoko, że Favonius. Bo drugi mój Favonius w życiu. Teraz wjeżdżamy 54, tak? Dobrze mówię? A, teraz wjeżdżamy 54. A uje, Xinyan. C6 już. Zaczynamy 64. O, nice. I wjeżdżamy 74. Więc już jesteśmy w soft pity teraz. 74 zaczynamy i jest, kurde. Pięciogwiazdkowej, co to będzie? 75. 76, mamy ją! 70, 76. Jeszcze Diona.
No tak jak dla mnie wygrańsko, że tak powiem. Bo tak jak mówiłem, albo Keqing, albo Monę chciałem mieć, no i Yoimiya. Więc wygrańsko na 50 na 50. No to easy. Good Fortune przy bambusach dało, że tak powiem, Good Fortune. Sucrose C2. No i spoko, bo wydłuża tego. To jest ulti chyba, nie? Wydłuża o 2 sekundy. Spoko. Razor w końcu C1. Po tylu latach. W końcu C1. Co jest pod Z? Jak to pod Z? A, te, nasionka. <laughs> To nasionka. Diona na C5. Jednej Diony mi brakuje. Jeszcze jednej Dionki mi brakuje. Keqing na 20 i jeden rolik jeszcze. A, że Keqing na 20 ten level. A Beidou, tak jak mówiłem, już mam C6, bo ją wziąłem z eventu. A nie? Dobra, jednak nie C6, jednej mi brakuje. Jednej mi brakuje. No i Sayu C1, czyli tak jak chciałem. Bo C1 jest naprawdę spoko, bo ignoruje ten HP limit, co nie? Czyli jednocześnie healuje i atakuje. Więc ona może być spoko, że tak powiem, healerem. Jest Keqing i Yoimiya. No, no to sobie zrobię Keqing. Bo mam Lion's Roara na R4 chyba. Albo R3.